Bardzo serdecznie na kanale Analiza Polityczna w konserwatywnym miejscu na polskim YouTubie. Witam, przepraszam za małe opóźnienie, kilka minut, ale kwestie techniczne, ale jesteśmy i jest z nami pan doktor Krzysztof Kawęcki, politolog, publicysta, niemal w pewnym momencie poseł, bo tam były takie małe zawirowania administracyjne. Witam, dzień dobry panie doktorze.
Kłaniam się, witam serdecznie.
I mamy oczywiście temat na tapecie, którym jest rekonstrukcja rządu, oddalona o tydzień, oddalona miała być piętnastego lipca, będzie dwudziestego drugiego lipca. Włodzimierz Czarzasty, lider Lewicy, poinformował, że zaakceptowali koalicjanci taką prośbę marszałka Sejmu Szymona Hołowni, żeby tę rekonstrukcję właśnie o tydzień przesunąć, bo Szymon Hołownia musi sobie poukładać różne sprawy partyjne. To może od tego Szymona Hołowni, panie doktorze, zacznijmy. Jak pan to obserwował, to co pan pomyślał w pierwszym momencie?
No cóż, rzeczywiście Szymon Hołownia jest w tej chwili bohaterem mediów i polskiej polityki. Niekoniecznie bohaterem takim bardzo pozytywnym czy poważnym, może mówiąc bardziej precyzyjnie. No ale cóż, Szymon Hołownia lubi być gwiazdą polityki, niezależnie od kontekstów i, i ocen. Natomiast cóż, wydaje mi się, że różnie albo dwojako przynajmniej można oceniać te działania Szymona Hołowni ostatnie. Myślę o tym komentowanym przede wszystkim, panie redaktorze, spotkaniu u Adama Bielana, między innymi z Jarosławem Kaczyńskim. Okazuje się zresztą, że jak przyznał sam Szymon Hołownia, było to kolejne, drugie spotkanie. Pod koniec czerwca miało być pierwsze spotkanie także w tym samym miejscu, które zresztą Szymon Hołownia nazwał niefortunnym. No, odpowiadając w jakiś sposób na krytykę. Ale mów, dlaczego mówię dwojakie? Z jednej strony, znaczy fundamentem, fundamentem, tak mi się wydaje, tych rozważań, jeśli mogę tak powiedzieć, użyć takiego dość poważnego słowa w kontekście no, często niepoważnych działań Szymona Hołowni, a więc fundamentem rozważań nad działaniami, posunięciami, wypowiedziami Szymona Hołowni jest przede wszystkim jego ogromne, ogromne ego. I jakieś takie, że tak powiem, zauroczenie własną, własną osobą, wiarą w wypełnienie misji. Misji, nie wiem, czy on uwierzył, że chyba tak jednak uwierzył w tę misję, ale pewnie misję nakreśloną gdzieś tam przez
Chyba nam się na chwilę wyłączyło. Doktor nam się wyłączył. Jest z powrotem.
Jesteśmy już, tak. Wielokrotnie zwracano uwagę, że um, ten projekt właśnie polityczny Trzeciej Drogi to jest powielanie jak gdyby wcześniejszych różnych nieudanych inicjatyw mających na celu zagospodarowanie no, takiego elektoratu trochę labilnego i, i, i powiedziałbym bardzo eklektycznego w, w takim wymiarze programowym czy ideowym. A zatem to jest jak gdyby być może to spotkanie to jest kwestia pewnej licytacji, szukania dalej swojego miejsca, nazwijmy rozpychania się, jeśli można użyć tego sformułowania w stosunku do Szymona Hołowni. I pewnie tak jest, ale ja się zastanawiam, panie redaktorze, czy jednak mimo wszystko w tle nie jest też drugi jakiś taki może scenariusz, który jest realizowany może już niekoniecznie przez Szymona Hołownię, ale on jest jak gdyby, no nie wiem jak to nazwać, no pewnym elementem, żeby nie powiedzieć narzędziem tej konstrukcji. Chodzi o to oczywiście, żeby dokonać do, co najmniej pan minimum sprowadzałby się do odsunięcia Donalda Tuska z funkcji premiera, bądź też już w przyszłości nawet, nawet stworzenia jakiejś koalicji, um, oczywiście bez Platformy Obywatelskiej.
Mhm.
Marcin Horała, jeden z czołowych polityków Prawa i Sprawiedliwości, kilkanaście dni temu powiedział coś takiego, czy, czy napisał, że możliwa jest koalicja Prawa i Sprawiedliwości z wszystkimi ugrupowaniami poza Platformą Obywatelską, nawet z partią Adriana Zandberga, nawet z Nową Lewicą i oczywiście P S L-em i Szymonem Hołownią. A zatem jeśli byśmy szli w tym kierunku, mówię o jakiejś takiej dalszej perspektywie, no, po wyborach parlamentarnych, sądzę, w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, być może jest to jakaś już zapowiedź jakiegoś scenariusza właśnie takiej koalicji, dla mnie zresztą bardzo egzotycznej i jednak niebezpiecznej, ponieważ byłaby to koalicja ewentualnie właśnie z udziałem PiSu, powiedzmy ugrupowania Szymona Hołowni, o ile przetrwa, i Polskiego Stronnictwa Ludowego, oczywiście o ile te ugrupowania wejdą do parlamentu, ale bez Konfederacji. Taki, obawiam się, scenariusz może też być. To jest oczywiście jeden z wielu scenariuszy. Pewnie też w Prawie i Sprawiedliwości jest inny scenariusz, który zakłada możliwość utworzenia rządu rzeczywiście prawicowego z Konfederacją, ale znając też no, różne działania, różne wypowiedzi polityków PiSu, a szczególnie Jarosława Kaczyńskiego, który jednak Przez wiele, wiele lat, czy przez większość swojego, albo przez, przez wszystkie lata swojej aktywności politycznej był przywiązany do tej strategii nic na prawo od PiSu, więc nie wykluczałbym też takiego, wydaje się w tej chwili dość um, mało może um, prawdopodobnego scenariusza.
Słabo pana doktora słychać, co się stało tutaj. Mamy pogłos i mamy mały problem techniczny. Panie doktorze, może spróbuje pan wyjść i wejść jeszcze raz w ten link, bo to jest taka kwestia, jak się zawiesi nam to połączenie z powodu zasięgi, zasięgu, to czasami właśnie występuje taki problem.
To wychodzę i wchodzę za chwilkę, zaraz się, mam nadzieję, widzimy.
Spróbujmy. Spróbujmy, przepraszam, szanowni państwo, mamy mały, widzicie, kłopot techniczny. Pamiętacie, mieliśmy taką rozmowę z Tomkiem Gdulą. On był w takimś takim miejscu raz, w którym był słaby internet, to jest kwestia internetu i pamiętacie, u niego na kanale była taka rozmowa, że był taki duży pogłos, nie było nic słychać. No i musieliśmy się wyłączyć, nie mogliśmy rozmawiać. Zobaczcie, Polska szeroka, wielka, a internet nie każdemu, nie wszędzie dobrze działa. Pani Jadwiga dała głośniej, po prostu no, spróbujmy to poprawić, bo w momencie, w którym ja powiedziałem, to poszedł jakiś pogłos. Jeżeli nie uda się tego poprawić, no to niestety będę musiał was przeprosić bardzo, że to nie działa, ale Spróbujmy.
Jesteśmy?
Jesteśmy, dobra. Chociaż słychać jakiś pogłos, ale to w tym momencie ja zaraz przestaję mówić i oddaję panu głos. Pan jest zdziwiony taką lekkomyślnością Szymona Hołowni?
Panie redaktorze, no mówiliśmy, że, że, że raczej Szymon Hołownia bardziej gra, że tak powiem, na, na siebie, na swoją karierę polityczną, na swoją przyszłość i tutaj często takie no, myślenie bardziej życzeniowe, może nawet emocjonalne przeważa nad racjonalnymi wyborami, ale tak często w polityce polskiej niestety bywa. No a później gdzieś tam to się składa i, i jakiś, że tak powiem, w całość, nawet niezależnie od intencji yy, danej osoby.
Okej. Rzeczywiście jest słabo, tutaj piszą, że, że słabo nas słychać. No szkoda, bo cenne słowa padają tutaj od, od pana doktora. Dobra, spróbujmy jeszcze to dalej kontynuować. Słabnące notowania Platformy Obywatelskiej to jest to, co obserwujemy w ostatnim czasie. Mamy najnowszy sondaż pracownia Pollster dla Super Expressu. Gdyby utrzymały się takie wyniki, wygrywa Prawo i Sprawiedliwość i współrządzi z Konfederacją. Natomiast właśnie, czy, czy, czy może okazać się, że ta koalicja jest nierealna z takich powodów, które zawsze obserwowaliśmy, na przykład u Jarosława Kaczyńskiego, że nie dla kogokolwiek po prawej stronie. Nikt nie może być silny po prawej stronie i z takimi ugrupowaniami się nie będziemy łączyć. Co pan na to?
No cóż, e, chciałoby się, żeby nastąpiła pewna weryfikacja e, tych, tego myślenia u Jarosława Kaczyńskiego. Czy tak jest? No tego raczej nie wiemy w tej chwili. Wydaje się, że racjonalne jest oczekiwanie wyborców szeroko rozumianego obozu prawicowego, konserwatywnego, żeby doszło do utworzenia rządu centroprawicowego, czyli rządu Prawa i Sprawiedliwości i Konfederacji. Natomiast no, w dużym stopniu to będzie zależało od właśnie Jarosława Kaczyńskiego. Ten sondaż, o którym pan redaktor mówił, rzeczywiście pokazuje, potwierdza spadek notowań partii Szymona Hołowni i bardzo, bardzo radykalny spadek notowań Polskiego Stronnictwa Ludowego. O ile się nie mylę, rekordowy chyba tam jest, panie redaktorze, to jest chyba poniżej nawet dwóch procent.
Tak.
To jest rzeczywiście sytuacja nowa, dlatego że utworzenie tego rządu Donalda Tuska było możliwe właśnie dzięki dobremu wynikowi Trzeciej Drogi. Zresztą w kampanii wyborczej parlamentarnej ostatniej Donald Tusk w jakiś sposób, no, zdając sobie z tego sprawę, że by utworzyć rząd, trzeba mieć koalicjantów, no w jakiś sposób no, rzucał to koło ratunkowe w różny sposób, wspomagał te ugrupowania, no i to się rzeczywiście spełniło, to się stało. Teraz, teraz sytuacja jest inna. Możemy mieć naprawdę po raz pierwszy taką sytuację, że Polskie Stronnictwo Ludowe nie wejdzie do, do parlamentu, że będzie inna sytuacja. No cóż, wydaje mi się, że tutaj no, w jakiś sposób tym takim odniesieniem do, dla, dla Platformy Obywatelskiej, ale i chyba jednak Prawa i Sprawiedliwości będzie to, co się będzie działo w Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt. To znaczy, co się, co, co się stanie z klubem, czy klub Szymona Hołowni utrzyma się, czy też będą transfery, przechodzenie. Zresztą w jedną i w drugą stronę pewnie będą próby rozrywania tego klubu, ale w tym kontekście działań Szymona Hołowni trzeba powiedzieć, że odniósł pewien sukces z jego punktu widzenia, tak myślę, e, związany właśnie z ostatnim głosowaniem w Sejmie, gdzie mm, przyjęta została e, ustawa o zwiększeniu limitu budżetu na właśnie budownictwo.
I to głosami właśnie partii klubu Szymona Hołowni, ale także Prawa i Sprawiedliwości i Konfederacja wbrew koalicji. To może jednak pokazywać, że mimo wszystko Szymon Hołownia ma większość, ma pakiet większościowy, czy wręcz nawet panuje mimo wszystko nad swoim klubem.
To na koniec zapytam, bo rzeczywiście mamy te problemy techniczne, że nie będziemy przedłużać. Siła wyższa, siła wyższa, szanowni państwo, tak już, tak już bywa. Dlaczego się pan doktor spodziewa po rekonstrukcji? Kto może według pana stracić stanowisko? Bo Donald Tusk zapowiada, że będzie zmniejszenie liczby ministrów i wiceministrów do ma być mniej niż sto.
No myślę, że tu może pójść, pój-, bo te cięcia mogą pójść proporcjonalnie, natomiast chyba tutaj kwestią bardzo ważną są dwie rzeczy. Donald Tusk oczekuje, że liderzy wszystkich formacji koalicyjnych wejdą do rządu. Tymczasem ani Włodzimierz Czarzasty, ani Szymon Hołownia no, nie wyrażają takiego zainteresowania i raczej chcą być recenzentami tego rządu, szczególnie Szymon Hołownia ustawia się w dość sytuacji dla siebie wygodnej. I to jest pewien problem dla Donalda Tuska, który chyba nie zostanie przezwyciężony. A druga kwestia to jest, kto obejmie ten tak zwany no, super resort gospodarczy, bo tutaj, jak wiadomo, właśnie Szymon Hołownia ma duże aspiracje i chce, żeby to właśnie przedstawiciel czy przedstawicielka, tu się mówi o konkretnej osobie, jego partii kierowała tym resortem. Natomiast jak wiemy, no chyba Donald Tusk nie jest zbyt tym zainteresowany i tutaj może dojść też do pewnych zawirowań w tym zakresie. Natomiast sądzę, że Donald Tusk jeszcze pozostanie premierem, ale nie jest wykluczone, że nawet w końcu tego roku, nie wiem, listopad, może właśnie związane to będzie z końcem tej przedziwnej koncepcji rotacyjnego marszałka, że Donald Tusk przestanie pełnić funkcję premiera, co nie można tego wykluczyć, ale to będzie również jego decyzja. On potrafi uciekać z sytuacji dość trudnych. Znamy to w przeszłości i być może taką woltę, taki, taki manewr wykona.
Dobrze, będziemy to obserwować. Spróbujemy się w przyszłości jeszcze z, panie, z panem doktorem, oczywiście, szanowni państwo, połączyć, tylko wcześniej jakoś doprecyzujemy te kwestie techniczne, bo to widać, że coś tutaj nam nie gra dzisiaj na, na linii. Panie doktorze, bardzo dziękuję panu za czas, życzę dobrego dnia, no i oczywiście do zobaczenia, bo na pewno chciałbym taki głos, tak, tak, taki, tak rozsądnego politologa tutaj usłyszeć i chętnie poznam zawsze pana zdanie.
Bardzo dziękuję, kłaniam się, do usłyszenia, do, do zobaczenia ewentualnie.
Do zobaczenia. Szanowni Państwo, do zobaczenia, a my się widzimy jeszcze później.